Witajcie w magicznym świecie wróżki Astylli. Kogo masz się wystrzegać w listopadzie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wybieramy, zaczynamy. Wystrzegaj się samego siebie lub sama siebie, prawda? Musisz więcej wychodzić do ludzi. Jesteś zawieszony w próżni, jakby czas nie istniał. Nie posuwasz się w listopadzie ani do przodu, ani do tyłu. Wystrzegaj się takiego stanu umysłu. Tu wystrzegaj się kobiety lub mężczyzny o czarnych włosach i ciemnych oczach. Wystrzegaj się zazdrosnych i zawistnych ludzi. Niestety ktoś taki koło ciebie się kręci. Wystrzegaj się młodszej osoby, da ci popalić, niestety, słownie. Może to być też jakiś mały oszust. Tutaj dużo niebezpieczeństw koło ciebie. Wystrzegaj się i ludzi, i dziwnych sytuacji. Nie chodź po nocy. Tu niczego nie musisz się wystrzegać. Masz wsparcie, masz pozytywne myślenie i ogólnie ludzie cię kochają.